Praca nad górną wargą, żeby się nie pojawiały zmarszczki palacza. Guasha ebonitowa, jak chcesz ebonit, wpisuj ebonity. Ruch w dół i na boki. Górna warga naciągnięta na zęby. W ten sposób. Co to daje? Poprawienie krążenia w komórkach, lepsze odżywianie cery. Staramy się naciągnąć górną wargę i nie mówić, a później na boki od rynienki podności. To jest ta rynienka pod nosem, czyli na dół i na boki. Jak długo to robimy? Robimy to przez dwie minuty rano. Czujesz takie delikatne zaróżowienie i takie igiełki. To oznacza, że odżywiasz cerę i że zmarszczki palacza się nie pojawią. I na noc obowiązkowo. Bądź piękna i zdrowa.